Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wrzuciłem film, no głos słabo, no ale trudno. Coś tam słychać. Moi drodzy, eh, siedzę w cieniu, a, a oczy muszę mrużyć. E, tego nigdy nie robię. Po raz pierwszy to zrobię i mam nadzieję, że po raz ostatni, a jeszcze jakbym dostał takie osobiste e, wrażenie od osoby, o której będę mówił, że ona sobie nie, tego nie życzy, to ja już więcej jej po prostu imienia, nazwiska sobie nie wykorzystam, jak gdyby. Wiecie, mam taką zasadę, jeżeli ktoś sobie nie życzy ujawniania swoich danych, to wiecie, pomimo, że to jest osoba publiczna, co nie, bo to jest, to jest co innego ta krytyka taka, wiecie, formalna, kiedy jesteś rzeczywiście, jak to się mówi, hmm, legitymowanym dziennikarzem na przykład, czy coś w tym stylu, że w redakcji dalej masz prawników i tak dalej, a tutaj czasami różnie to bywa, ale ja troszeczkę nie o tym. Jedziemy do tej pani Zajączkowskiej. Proszę Państwa, ja tutaj mam laptopa. Przyjrzałem sobie, było takie hasło, jej wystąpienie przede wszystkim, słuchajcie, jej wystąpienie w... Ach, może będę jeszcze klikał. Słuchajcie, jej wystąpienie w Europarlamencie. Jedni byli zachwyceni, oczywiście naziści kry-, z krytyką, tak, nazistowscy, nazizm przeciwko niej, naziści, nie tam żadna lewica, naziści przeciwko niej. Też, też krytyka posypała się, ale niewielka, powiem, że tylko nielicznych tych, którzy, którzy w polityce nic nie osiągnęli, nic nie osiągną. Natomiast ogólnie pozytywnie to zostało przyjęte przez antysystem. Też szacunek mam dla nich. A teraz przeanalizujmy to. No i to hasło o Zajączkowska na prezydenta Polski. Tam gdzieś to, gdzieś to usłyszałem, tak patrzę. Kto to jest? Ja powiem tak, ja ją widziałem nieraz w różnych tam newsach informacyjnych w internecie. No po prostu wystartowała, zdobyła mandat. Natomiast ja nie, nie wchodziłem w szczegóły. Przecież ona jest, jest ponad dziesięć lat już w polityce, w mediach. Kampanię poprowadziła dość dobrze, bo właśnie ta kampania, widziałem ją bardzo często w tej kampanii, napracowała się dziewucha, trzeba przyznać. I to fizycznie, musiała chodzić po, po, po mieście, roznosić, no naprawdę, szacunek, szacunek i to jeszcze, bo ona tam z drugiego czy trzeciego miejsca, już nie, już nie wiem, no ale to nieistotne. Teraz weźmy jej wystąpienie. No i powiem tak, jestem pod wielkim wrażeniem. Przede wszystkim, może później to mówię, ale powiem tak, rzeczywiście, jak usłyszałem to hasło w internecie Zajączkowska na prezydenta, no to teraz dopiero sprawdziłem jej wiek. Rzeczywiście, w styczniu będzie miała trzydzieści pięć, czyli akurat się, idealnie się strzeliwuje w ten okres, gdzie ma szansę. I od razu teraz powiem, chociaż nie do końca, na końcu miałem powiedzieć, ma szansę, ona ma realne szanse, ale to później. Zaczynamy może od tego wystąpienia. Moi drodzy, to wystąpienie w Europarlamencie, Było genialne. Genialne. I to nie chodzi o to, że co ona tam powiedziała, to też było dobre, ale sam fakt, jak to zrobiła, to jest istotne. Proszę Państwa, jest taka zasada pierwszego wrażenia. Idziesz na jakieś tam spotkanie, czy to biznesowe, czy coś, i masz pierwsze wrażenie. Już nie będziesz miał drugiego wrażenia. Trzeciego, piątego, dziesiątego. Masz tylko raz, tylko ten jeden raz możesz zrobić to pierwsze wrażenie. Drugiego razu nie będzie. Moi drodzy, i właśnie ona wykorzystała. Perfekcyjnie się przygotowała. Wiedziała, że ma te, nie wiem, dwie, trzy minuty. To ja wystąpienie, ja oglądałem to wystąpienie. Hmm, bodajże trzy minuty. Każde słowo, każde zdanie, każdy gest przygotowane, wyreżyserowane i zrealizowane. I ona to zrealizowała. Potępiają niektórzy Grzegorza. Grzesiek nie jest z mojej bajki, ale to jest reżyser, który do, bardzo dobrze się orientuje, ile trzeba wysiłku i wkładu wnieść, żeby nagrać film, pełnometrażowy film. To nie jest tak, że zbierasz aktorów i tak dalej. To jest ogrom pracy. Studio, ludzie, aktorzy, o matko, to jest scenariusz, to jest w ogóle, wiesz, i on to zna. On akcję z gaśnicą zorganizował perfekcyjnie. Tam był przygotowany każdy krok, wyliczony. Ja widziałem to. Szacun wielki dla niego. Czy ktoś to po, mm, potępia, czy nie, nieważne. Rozegrał to genialnie, cały świat to zobaczył. Wracamy do pani e, Zajączkowskiej. No to z, powiem tak, no mamy to na tym, na tym e, urodzona dwudziestego stycznia, tak? dziewięćdziesiąty rok. No młoda dziewucha, trzeba przyznać. No ale dobra. I zobaczcie, wiedziała, że ma trzy, te trzy minuty. Trzy minuty perfekcyjnie e, wypowiedziała każde słowo e, z, gest, z odpowiednią gestykuliza-, gestykulacją. Mm, ubiór też stonowany. To nie może być tak, żeby ona tam jakąś ekstrawagancję, cuda na kiju tworzyła, ale zrobiła to perfekcyjnie. No, świadczy to przede wszystkim o niej, że jak coś robi, potrafi się do tego przyłożyć bardzo dobrze, bardzo perfekcyjnie. Ja lubię perfekcjonistów. Powiem wam szczerze, moi drodzy, że nie lubię dziadostwa, nie lubię takiej lipy tandety. Możesz nie być specjalistą w takiej dziedzinie, ale jeżeli dążysz do perfekcji i widzę, że chcesz, to jest, to jest coś. Ja, ja, to, ja takich ludzi właśnie szanuję. I tutaj ta kwestia. Teraz tak, zobaczcie, ktoś powie tak, no ona postawiła poważne zarzuty von der Leyen, bo ta baba to jest dno, to jest dno, ale to nie jest głupia baba.
Von der Leyen jest wyjątkowo cwaną artystką, to, to jest, wiecie, to jest, to jest baba kuta na cztery kopyta, można powiedzieć. I von der Leyen takie głupie minki robiła i rozglądała się na boki, głupie uśmieszki. I teraz ktoś powiedział, no dobrze, po takich tak poważnych i ciężkich zarzutach to von der Leyen powinna jakieś tam pismo skierować, nie wiem, czy może i skierowała tam, nie wiem, ale że tam jakieś tam, może na drogę sądową powinna iść. Przecież on powiedział, że zobaczcie, jaki ciężki zarzut, e, powiedziała ta Ewa. Pani powinna siedzieć w kryminale, tak? No to, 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 to jest poważny zarzut. Natomiast ja wam powiem tak, e, zarówno pani Zajączkowska, jak i von der Leyen dokładnie wiedzą, że żadnej sprawy nie będzie. E, I dlatego można było to, to powiedzieć, ponieważ wiecie co, jest to, no to już trzeba być strategiem geopolitycznym, tak jak ja tam, jeszcze w polityce to mnie nikt nie zagiął przez czterdzieści lat, ale do czego zmierzam? Von der Leyen nie postawi za żadnego prywatnego zarzutu Zajączkowskiej, nie wytoczy żadnego procesu z prostego powodu, bo dokładnie sobie zdaje sprawę. Dokładnie sobie zdaje sprawę z tego, że gdyby postawiła cokolwiek, jakikolwiek zarzut Zajączkowskiej, to mm, dopuściłaby ją do głosu. Po prostu dopuściłaby ją do głosu, a wtedy nie można byłoby tego tajnego procesu zrobić, gdzieś tam nikt nic nie słyszał, tak jak Assange i tak dalej, coś w tym stylu. No, Zajączkowska by miała głos. Ale von der Leyen wie, że nie wolno takim ludziom dawać głosu. Ona może wyjść znowu na jakieś tam trzy minutki, pięć minut i tak dalej, ale jeżeli ja jej postawię zarzut, to ona dostanie, dostanie prawo głosu. Jak dostanie prawo głosu, to jest po mnie. <laughs> I to jest, to jest ta, ta, ta gra polityczna, moi drodzy. To jest, to jest właśnie ta gra polityczna. Eee, także von der Leyen. Teraz tak, to pierwsze wrażenie. Moi drodzy, e, pani Zajączkowska. Pani Zajączkowska otworzyła sobie to okno Overtona i już drugi raz go nie otworzy, bo ktoś powie, a ona jest jeszcze młoda, to ona może za pięć lat wystartować na prezydenta. Nie, już za pięć lat będzie za późno. Tu i teraz. Gdyby traf-, na jej drodze pojawił się ktoś taki jak ja, ja jej tego życzę, żeby ona kogoś takiego spotkała. Mojego filmu prawdopodobnie nigdy nie obejrzy, ale gdyby spotkała kogoś takiego jak ja, to ona wygrywa w pierwszej turze w przyszłym roku. Jeżeli dobrze by poprowadziłaby, ma, może taka moja porada, już dziś powinna wystąpić, to takie, o, ona wiele, wiele rzeczy, bo to jest, wiecie, musiałaby wykonać około stu różnych e, posunięć politycznych, ale jedną z takich najważniejszych rzeczy to jest wyjście z Konfederacji. No niestety, jeżeli zdecydowały się na kandydaturę na prezydenta Polski, musiałaby wyjść z Konfederacji Ale nie uciec i nie porzucić Konfederacji, bo to są dwie różne rzeczy. Bo ktoś teraz powie, a porzuć, nie, nie, nie. To jest tak, że ona musiałaby wyjść, jednocześnie powiedzieć, że to są moi przyjaciele polityczni. Ale, ale ja z tej formacji wychodzę. Gdyby jeszcze podparła się, ale nie oficjalnie, Grzegorzem, bo Grzegorz prawdopodobnie będzie tak tradycyjnie startował, tradycyjnie nie wygra, nie ma szans. Ale gdyby się... I on nie może jej oficjalnie być jak gdyby w jej komitecie. Ale nieoficjalnie taki Grzesiek yy, przysporzyłby jej dużo plusów. Nie, oficjalnie nie, nie mógł być, bo ja bym go oficjalnie nie chciał, ponieważ za dużo, yy, za dużo ma wrogów yy, wobec siebie. Natomiast, natomiast yy, pomógłby jej. Tak? Zresztą, natomiast jak, jak będzie sam startował, to, to już z natury rzeczy e, jakakolwiek pomoc konkurentowi nie, w grę nie wchodzi. Także ja powtarzam, ten, to hasło, że ona na prezydenta, no, byśmy mieli, byśmy mieli po prostu prezydenta, powiem wam, no powiem, super by było. To nie jest przede wszystkim, nie porównujmy tej osoby, jak ktoś już kiedyś tak, jakaś tam pani Ogórek, no to ciszej nad tą, nad tym po prostu, <laughs> ja już tak kiedyś ja chyba nawet film na niej nagrywałem, no to była totalna porażka, natomiast e, tu jest zupełnie co innego. E, kobieta prezydent po tej, po tej masakrze teraz dziesięcioletniej, kiedyś mieliśmy pięć lat e, artystę, który skompromitował cały ten kraj, teraz mieliśmy dziesięć lat dramatu, może nie tyle dramatu, no, no ale kompromitacja nie tylko tutaj krajowa, ale i międzynarodowa. I rzeczywiście jest to okienko otwarte. Tak jak powtarzam, jeżeli wykorzysta to, pójdzie za ciosem, no to czeka ją na dwie, na dwie strony babka wróżyła. Prawdopodobnie nie wystartuje, tak mi się wydaje, bo zmiażdżą ją ci inni, znaczy zmiażdżą ją w formie tej, że mm, będą ją deprymować, że nie, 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 poczekaj, to jeszcze nie czas. Nie, jest to, to nie jest jeszcze twój czas, ale ten czas już nigdy nie nadejdzie. Po prostu tu i teraz. Tu i teraz, no to tyle od niej. To tak jak wspomniałem, no pojawia się fajna, <laughs> fajna osoba który, z szansami. Ja lubię ludzi, którzy mają rzeczywiście szansę. A on, e, dlatego ten film nagrywam imiennie. To jest pierwszy mój film, jak, jak jestem od dziesięciu lat na, na, YouTube, na YouTubie imiennie. Rzeczywiście ci, którzy twierdzą, że pani, to na końcu jeszcze, no jeszcze gadam w kółko i to samo, ale z wszystkimi, którzy twierdzą, że ta pani ma szansę na prezydenta, ja tak patrzę, bo tu mam <laughs> laptopa otwartego, że pani Zajączkowska ma szansę zostać prezydentem Polski w dwa tysiące dwudziestym piątym. Powtarzam, przy dobrych układach już w pierwszej rundzie. Już w pierwszej rundzie. Normalnie ograłaby wszystkich, bo nie mamy, pomimo że promują tam na YouTubie motłoch, proszę Państwa, nie na YouTubie, w telewizorniach, a i na YouTubie też, jakiegoś tam doktorków i tak dalej, to jest motłoch. Dobra, to trzymajcie się, narka.